Cześć wszystkim, z tej strony Nyaxize12, to kolejny odcinek z The Forest. Ech, i tak, pamiętajcie o łapce w górę, jeśli to oglądacie, bo na pewno skoro żeście kliknęli w ten film, to chcielibyście zobaczyć, co będę dzisiaj robił. Więc pamiętajcie, łapka w górę. I co dzisiaj? Dzisiaj będziemy zdobywać, nie mam piór, ale wiem już, jak zrobić łuk. Fuck. Bierzemy to, to i chyba szmatkę. Pyk, mamy łuk. A żeby zrobić jeszcze, potrzebujemy jeszcze piórka. Więc dziś na pewno jeszcze pójdziemy po... Znaczy się pójdziemy po pióra, a póki co... Opiekło się czy jeszcze nie? Dobra. Tak, jakieś skałki. Mamy tutaj trochę patyków, ale to na razie jeszcze nie będę tego wykorzystywał. Czy ja mogę zrobić te... Jak to się nazywa? To takie oświetlenie fajne. Gdzie ono jest? Nie tu, tu. Mogę coś tu na górze? Bo to by mi się przydało. Właśnie w tym momencie to mieć. Bo to jest nieraz ciemno. No jeszcze nie dodali niestety. Dobra. No złaź, stary. Dobra. I teraz tak. Weźmy sobie. Gdzie tu będą mury? Tu będą mury. Postawimy sobie tutaj jednego defensive walla. Nie, brzydko. Może nie przejdą. O, czekajcie, o. Tak zrobimy. Kolejny. Myślę, że tam coś biegnie, to tylko zając. Okej. Teraz w tą stronę. Okej. Okay. Już nie ściemnia. Bo jak w tej grze robi się noc, to jest dyntka. Tu sobie zróbmy wyjście. A tu już idziemy sobie zaokrąglić z powrotem. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. To wisi? To wisi. Chodźcie, siusiak. No nie. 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 Nie, kur... No po prostu, no nie. No Boże, czy ty to widzisz? Chuja, będzie taka szparka.
Te jebane króli zajęce tak tu biegają. O, lizard. Siema. To no, chyba noc się robi. Jak można mi zrobić noc w takim momencie? Ja tu konstruuję. Ach, ta gra mnie denerwuje. Ale co tu zrobię? Będzie tak. Dobra, idźmy na górę na razie. Bo inaczej tego nie zrobię. Wyśpimy się, czy będziemy musieli z nimi walczyć? Pierwsze C. A po drugie Z. Jak ślicznie. Mamy nowy dzień. Potrzebujemy się ogólnie napić, a nie mamy chyba skorupy z żółwia, prawda? Czy mamy? Inwentor. Nie mamy skorupki, ani nie mamy wody. Ale mamy chyba jakąś mirindę dokładnie. Czy tak? Problem z nawodnieniem jest już rozwiązany. Dobra. Zaraz będzie chyba czas sanki już robić, bo mi się nie będzie chciał biegać. Gdzie one są? Trzeba je znaleźć. No i szukaj mi teraz. Lock slit, ok. No, zróbmy zresztą te wszystkie takie pierdoły właśnie. Typu to, więc pozbierajmy na razie, zajmijmy się właśnie. To mamy tyle tych kijków, że... Ślicznie. Cyk, jeszcze jedna. Cyk. Bo na zrobienie jednego mamy już materiały, więc easy. Ja bym chciał mieć tutaj jeszcze rzeczy na susz. Nie, to jest łóżko. Dyeing rag. To jest taki rak właśnie, to jest dyeing rag. Będzie tutaj. Ile? 18. Chodźmy jeszcze pozbierać, póki jest tu dużo. Mamy tu miliard kijków. Kolejny lizard. Gdzie on jest? O, tu zawinął wariat z niego. Chodź tu. Puk. Skóra. O, kolejny lizard. Jak śliczny. Dobra, mamy pełną zbroję. Teraz się ich nie boimy, jak przyjdą.
Dobra, jeszcze 17. Znaczy jeszcze do 17. Łącznie. Jeszcze 7. Cyk. No już wypadają. Znaczy to będzie taka malutka, będziemy jeszcze robić takie większe, ale to jest takie tylko póki co. I ogólnie potrzebujemy jeszcze zrobić właśnie te piórka w dzisiejszym odcinku, ponieważ muszę mieć ten łuk, co nie? Bez łuku to ani rusz. Cyk, cyk. Tu jeszcze mi trochę... Dobra, starczy. Idźmy je tutaj. Dobra, i teraz tak, inwentor, pyk, susz, pyk, pyk, susz. Będziemy dzięki temu mogli pozbierać sobie więcej tych tutaj lizardów, potem do ekwipunku i nie marnować żadnego oto mięska. No bo to bierzemy tutaj te i lecimy po drewno. Tu mamy go trochę. No i będziemy musieli teraz narąbać trochę drzew. Przynajmniej, żeby trochę połowę zrobić tych murów. Potem skoczymy jeszcze właśnie po te piórka. Ja nie wiem, czy lepiej nie byłoby teraz skoczyć po piórka, żeby potem mieć jak się bronić z bazy, ale to jednak to. To może pod spodem nawet będą. Może nie wystrzeli. Cyk, cyk. Że nie przyjdą te debile. Dużo tu drzew mamy z tej strony, ale no to... No kolejny lider będzie trzeba go zaraz i zebrać. Ale to zaraz. Mamy czas. Dobra. Nie ma ludzi? Chyba nie ma tych frajerów. Boż kanibale to nie, to ich nie lubimy. Ponieważ to są złe kanibale. Przecież tu był lizard. Jeden mi uciekł. Dobra. Bierzemy nasze tutaj taczki. Zium. O, tutaj widzę takie górki.
Cyk. Cyk, cyk. Nie no, jakoś to leci w miarę. Jak już się to przeniesie, to już jest easy. Trzeba gdzieś po tej prostej drodze. Dobra, wiecie co? Po tym jak ja tu wejdę. Zróbmy jako na razie jako podstawę. To gdzieś było mięsko z tych gekonów. To jedno wcięło gdzieś. Czy idzie tędy normalnie zejść? Tak, żebym potem mógł tu wejść. Powiedzmy, czekaj, sprawdźmy. Tak, dobra, to super. To po prostu super. Patyczki. To jest nawet fajne też miejsce. Trochę kamyków jeszcze. Z tego, że ich mamy miliard, już mi wypadają. Bo czy znajdziemy tutaj jakieś mewy? Teraz takie pytanko, no bo definitywnie jest tu plaża. Jest tu fajna plaża. Ale chyba nie ma ich za bardzo. Zobaczmy, co jest tutaj. Co jest za wyspa? Mamy tu dużo takich... Nie, no nie ma opcji. Ciekawe, czy ktoś się tutaj osiedlił. Albo miał w planach się osiedlić, bo to jest jedyne co to jest tylko kamienie. To nic, będzie trzeba chyba iść na inną plażę, jeśli chcemy mieć mewy. Bo tu mamy tylko ptaki. A mew nie ma wcale. A my właśnie potrzebujemy mew. Płyniesz, płyniesz. Może się tego napić? Jednak z morza wody nie można, więc taka zagadka. No to pójdziemy tam, sobie przebiegniemy się. Chociaż nas noc nie zastanie, ponieważ dużo żem w sumie w ten dzień nie zrobił. I my musimy znaleźć te... Gdzie też, że nie spotkamy kanibali, bo im dalej od bazy, tym się czuję niebezpieczniej. Dobra, tu mamy tą suczkę, którą trzeba zajebać. O nie! Kurwa, myślałem, że dwa hity starczą. A, no i się wjebała. O! Halo! O, jebłem, ale jestem dobry. Dobra. A jednak ją znaleźli, a jednak ją zabraliśmy. Ja jestem w krwi. Myślałem, że to posąg tych debili. To znaczy się przyjaciół, a tutaj jednak nie.
To nic tu nie ma, tak pusto? Gdzie jakieś mewy? Ja potrzebuję mewy. Tak, zoomage. Debile za mną też nie biegną, znaczy się przyjaciele. Ja potrzebuję so much tych piórek. <clears throat> No biegam, mam inaczej zrobić sobie strzały bez piórek. Już będzie trzeba zrobić tam ognisko nawet. W tamtym miejscu. Co tam takie? Są drzewa czy skały? Gdzie ja jestem w ogóle? Co to jest za plaża? Ja cię pierdzielę. Czy zwiedzamy nowe terytoria? Ale ja za siusiaka nie wiem, gdzie ja jestem. No i że muszę zjeść, kurde. Nawodnić się, no to... Nie, to zbudujemy ten podstawowy szał, to się po prostu prześpimy, jak będzie noc. Może nie trafimy na te downy. No ale to już powinny być te mewy, no to jest taka plaża już, no. To mamy, kurwa, jakieś drzewa dziwne. O! O, to jest ptak i powiedzmy, czego mogę piznąć. No mogę. Ale czy mi dał piórka? Dał. Dobra, mam już dwa. Dwa czy więcej? Dwa na razie, to jest kolejny. Dobra, cyk. Szukać piórek, szukać piórek. Gdzie piórka? Tu są. Cyk jedno, cyk drugie. Dobra, nice. Tu jest, ile to jest ptaków? Tu jest jeden. Już każda piórka stoi na wagę złota, bo nie będę potem za nimi latał po całej mapie. Tam jeszcze jakieś jedno leci, ale to już za daleko. Ale ja tu ich snajpię normalnie. Pyk. To jeszcze było jakieś? O, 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 o. Nice. No chodźcie tu ptaki, no nie denerwujcie mnie. Ten uciekł już. O! O, chodź, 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 chodź. Ja nagle sobie nie mogę trafić, nie? Dobra, umarł. Tutaj. Dobra, ile mam piórek? 12, no to na 8 strzał, no to i tak za mało. Będziemy mieć tak z 20 tych piórek. O, trafiłem coś. Zabiłem? Jedno jest, a drugie? Tu są jakieś jeszcze piórka. Cyk. Dobra, nice. Cyk, cyk, cyk.
No, chyba jaja ze mnie robicie. Dobra. Są tu jeszcze jakieś ptaki? Są. Ile mamy piórek? 23, no to jeszcze tego jednego ptaka zabijemy. No chodź tu, stary, no. No może przez drogę jakieś spotkamy. Zanim się ściemni. Bo i tak musimy wrócić do bazy, zanim się ściemni, tak. Mam nadzieję, że nie spotkamy tych frajerów, znaczy się przyjaciół przez drogę. <clears throat> Tych Kazimierzów. No i dobra, no i biegnijmy na razie. Może jeszcze nawet jakiegoś ptaka po drodze znajdziemy. Tum, tum. Gdybym ja miał jakieś ptaszki, chyba że tam są u mnie, po prostu ja na nie zwróciłem uwagi. Tak też mogło być. Czy gdzie jest słoneczko? Słoneczko jest tą stroną, że będzie za niedługo zachodzić. Może zdążymy ściąć kilka drzewek. Bo dzisiaj chciałem, kurde, skończyć, dopiero jest 16 minuta. Więc pewnie wrócimy, coś tam jeszcze zrobimy i będziemy kończyć. Ewentualnie po prostu go <clears throat> skończymy też w tym odcinku, ponieważ ten łuk też jest dosyć bardzo ważną rzeczą. Przepraszam, że tak się rozglądam, ale fajny widok mam, kurde, z bazy. W tę okolice. Fajnie. Nawet widzę, jak tam wejdę. Okej. Okay. Szkoda, że jeszcze żółwia nie znaleźliśmy, bo żółw jeszcze by mi bardziej pomógł. Tu nigdzie blisko wody takiej nie ma, żeby się napić, kurde. To też będzie trzeba się zatroszczyć. Teraz tak. To se zróbmy. Dobra, mniejsza z tym. Weźmy tak. Spróbuję... No kurde, zawsze zapominam. Weź to. Tak weź tak to. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Cyk. Czyli to jest, ile jest strzał? Co? To jeszcze jakieś są? Okej. Cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O kurde. O fuck. No kurde bele, no. Przecież jeszcze się buguje.
Halo. Dobra, ile ich tu jest? 10. Na razie tyle starczy. Tutaj mamy jeszcze te... Musimy ściąć te drzewo. Więc się za to weźmę, żeby tutaj całego odcinka nie zmarnować na robienie samych strzał. Nigdy, o, no jest jakieś, niby jest tu jakiś ptak, który mogę wyjebać. Tylko że tego ptaka już zgubiłem. Dobra, nieważne. Czyli nawet jakby się uprzeć, to można tutaj zapolować na te ptaki. I spadnie, mam nadzieję, że mi sanek nie rozjebie. Z tego było jednak 4, to to jeszcze jedno. Pyk. No, zbudujemy tę murę, to już będzie tutaj w miarę easy. Będzie można tylko potem zrobić jakieś fundamenty. Znaczy to takie platformy, po prostu sobie z nich jakieś tam mostki porobić i sobie strzelać już do kanibali. O kurwa. Uch, dobrze. Ale je wyjebało. No dobra. Są blisko. Dobra, puśćmy to. Pozbierajmy te kłody, które mi tutaj uciekły. Podnoś to, nie denerwuj mnie, gościu. Cyk, cyk. Cyk, cyk. No patrz, jak leci budowa w ogóle tutaj. Bez dwóch zdań jeszcze 53 kłody. Czy dzisiaj raczej tak nie zdążymy, bo nie chcę wam wrzucić 30-minutowego odcinka. O nie, tego drzewa nie będę ruszał, bo nie chcę spaść. Tu mamy tyle drzew. Po to się martwić o inne. Dobra, zaraz będzie czas też sobie odpocząć na ławeczce. Dobra. Dobra, gościu się zmęczył, ale to nie problem. Cały czas tak się patrzę, czemu... Znaczy, gdzie oni są, ale ich na razie nie widzę. Żeby potem się nie okazało, że mi jakoś zajdą normalnie od tyłu, czy coś. Dobra, nie... Co kurwa? Co ja wyjebałem?
Co tu wpłynęło do chuja? Wiesz, jakiś ptak, a nie jakieś inne coś. Dobra, pyk i pis. Uhu, może ją złapał. To już nie mogę. No to będę musiał sam donieść. Okej. Weźmy jeszcze to. Dobra, pyk, pyk. Dobra, teraz trzeba tak. Opiek, usłyszało się coś? Tak. Easy. To skoro mamy już to, to możemy wrócić do rąbania jeszcze kilku drzew. Tu mamy takie duże, no to dwa drzewa i... Bo z jednego, z tego idzie 5. Czy zapuszczamy dalej do lasu. Ale no to co zrobisz, jak nic nie zrobisz. A jeśli dotrwaliście do tego momentu, pamiętajcie o łapce w górę i napiszcie mi koniecznie, musicie mi napisać, czy chcecie, żebym rąbał te drzewa na odcinkach, czy poza odcinkami, bo ja nie wiem. Ja nie wiem, czy wy chcecie to oglądać, jak ja tu sobie gadam i ścinam, czy lepiej, żebym sobie napierdalał poza odcinkiem. No bo to jednak fajnie by było wiedzieć. Cyk, cyk. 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 Dobra. Jeszcze to. No jeszcze sobie zgarniemy to małe drzewko. Dobra, burza się robi. Burza nigdy nie wróży nic dobrego. W burzy się człowiek w ogóle inaczej czuje. Dobra. Tego chyba nie będę. Chyba kogoś pojebało. Chowajcie moje kłody. Skurwysyny. Dobra. I tak bym więcej nie mógł wziąć, ale to... Bo tak jak masz świadomość tego, że właśnie straciłeś parę desek, to tak inaczej jest, niestety. Pyk. W razie debili nie ma. Więc tyle dobrego. Dobra, jeszcze raz deski przyniesiemy i będziemy kończyć sobie na spokojnie odcineczek. Żeby nie był za długi. Niestety jestem w tak chujowym miejscu w tym momencie, że mogą skoczyć po prostu na plecy, co nie, i mnie zakurwić. Tak ładnie mówiąc.
O, jeszcze mi kurwa coś na Steamie pisze. Skurwysyny. Staram się teraz nagrać fajne odcinki, bo to niedługo jadę na Chorwację, a tu... A tu co? Szybko, bo się robi noc. Ja bym chciał to szybko znieść jeszcze. No kurwa, nie piszcie mi, jak nagrywam, wy chuje muje. Blade twarze. No dobra. No właśnie, cyk, cyk. Pyk, pyk. Mam nadzieję, że coś widzicie. Bo ja tu tak szczerze mało. Weźmy to. Pierdalamy z tym do bunkru. Kurwa, tak szybko ciemno, pojebało kogoś? Dobra, wjeżdżamy do środka. Wjeżdżamy na rejon. Cyk, cyk. No, odpal się. Dobra. Tak, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk, pyk. Ale to jeszcze miałem deski. To jeszcze były jakieś deski. Weźmy jedną. To jeszcze było ich więcej. Jeszcze gdzieś leżała jedna deska. Dobra, mniejsza z tym. Wróćmy sobie. O, dobra. Cyk. Cyk. Ach. Dobra ludziska, to było na tyle z kolejnego odcinka. Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeśli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę bądź skomentujcie ten materiał. A my widzimy się w następnym odcinku. Cześć i siemanko.